Jeśli marzysz o własnym domu, to myśl o budowie prawdopodobnie kojarzy Ci się z miesiącami, a nawet latami pracy, stresem, nieprzewidzianymi wydatkami i licznymi problemami. Masz rację. Budowa metodami tradycyjnymi najczęściej tak właśnie wygląda. A co jeśli powiem Ci, że istnieje rozwiązanie, dzięki któremu wybudujesz swój wymarzony dom bez długiego, skomplikowanego procesu budowy, bez stresu, bez niespodziewanych wydatków? Sekretem szybkiej i bezproblemowej budowy jest prefabrykacja. Wszystko zaczyna się w naszej fabryce w Kolbuszowej, gdzie z najwyższą precyzją produkujemy każdy element Twojego domu. Gotowe moduły są następnie przewożone na działkę i montowane w zaledwie dwa dni. Podczas gdy my zajmujemy się wszystkim, od projektu przez montaż aż po wykończenie, Ty możesz kontynuować swoje codzienne życie i planować, jak urządzisz swój nowy dom. Wiele zrealizowanych inwestycji i pozytywnych opinii naszych klientów udowadnia, że można wybudować dom szybko, łatwo i bez stresu. Poznaj nasz najnowszy projekt, który łączy wszystkie te zalety. Jest to energooszczędny dom z poddaszem użytkowym S M dziewięćdziesiąt sześć. Jego kompaktowe wymiary sprawiają, że zmieści się nawet na niewielkiej trzyarowej działce, oferując jednocześnie wygodę dla całej rodziny. Prostota formy w połączeniu z elegancko zaprojektowaną elewacją tworzy ponadczasową architekturę. Po przekroczeniu progu domu po prawej stronie znajdziesz pojemne szafy z drzwiami przesuwnymi, które pomieszczą wiele kurtek i butów. Po lewej stronie znajduje się kotłownia, w której zaplanowano miejsce na nowoczesne urządzenia grzewcze, a także przestrzeń do przechowywania. Centralnym miejscem parteru jest pokój dzienny połączony z jadalnią. Duża ilość przeszkleń otwiera to pomieszczenie na ogród oraz duży, narożny taras, który będzie idealnym miejscem relaksu w ciepłe, słoneczne dni. Otwarta kuchnia została zaprojektowana z myślą o wygodzie i funkcjonalności. Tuż obok znajduje się praktyczna spiżarnia, która pomieści zarówno zapasy, jak i niezbędne sprzęty, dzięki czemu wszystko jest zawsze pod ręką. Duże okno wpuszcza mnóstwo naturalnego światła, a całość zachęca do wspólnego gotowania. Na parterze zaprojektowano również wygodną łazienkę oraz gabinet, który z łatwością może stać się przytulnym pokojem gościnnym z rozkładaną sofą. Przemyślany układ uzupełnia hol ze schodami prowadzącymi na poddasze, tworząc harmonijne połączenie między kondygnacjami. Na poddaszu zaprojektowano trzy komfortowe sypialnie, idealne dla całej rodziny. Główna sypialnia oferuje również pojemną garderobę, zapewniając dodatkową przestrzeń do przechowywania ubrań i akcesoriów. Na poddaszu zaplanowano również funkcjonalną łazienkę z miejscem na wannę oraz prysznic. Niewątpliwym atutem tego domu jest przemyślane i funkcjonalne wykorzystanie przestrzeni przy zachowaniu niewielkich gabarytów budynku. Już teraz wejdź na solid modular kropka com i pobierz nasz katalog oraz cennik. Dzięki bogatej i różnorodnej ofercie Z łatwością znajdziesz dom idealnie dopasowany do swoich potrzeb. Jeśli chcesz uzyskać więcej informacji na temat domu zaprezentowanego na filmie, kliknij w link podany w opisie filmu.